Robert Makłowicz znów to zrobił. Król polskiego internetu i niekwestionowana ikona stylu życia rozbił bank na aukcji WOŚP w sposób, jakiego nikt się nie spodziewał. To nie jest kolejna książka kucharska ani fartuch, to prawdziwe dzieło sztuki, które jest tak absurdalne i genialne jednocześnie, że licytujący już grzeją karty kredytowe do czerwoności. Czy chcesz mieć w domu przodka pana Roberta z kotem na kolanach? Zobaczcie, co wystawił ulubieniec Polaków, bo ta licytacja to definicja dystansu i klasy, której inni mogą emu tylko pozazdrościć. To, że Robert Makłowicz jest postacią pomnikową, wiedzą wszyscy od przedszkolaków nucących jego teksty przerobione na memy, po seniorów pamiętających jego pierwsze podróże kulinarne w telewizji publicznej. Ten człowiek to fenomen socjologiczny. Nie jest typowym celebrytą, który walczy o atencję na ściankach, ale autentycznym pasjonatem, który swoją miłością do jedzenia, historii i świata zaraża kolejne pokolenia. Jego charakterystyczny głos, nienaganna polszczyzna i ten specyficzny, lekko ironiczny uśmiech sprawiają, że cokolwiek zrobi, zamienia się w złoto. Nie inaczej jest przy okazji trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Podczas gdy inne gwiazdy stawiają na klasykę, Iga Świątek oddaje rakietę z Wimbledonu, co jest oczywiście wspaniałe, a Robert Lewandowski dorzuca koszulkę z golem, klasa sama w sobie. Pan Robert postanowił zagrać bank i wystawić coś, co idealnie oddaje jego makłowiczowską naturę. Zapomnijcie o nudnych gadżetach. Na aukcję trafił przedmiot, który jest spełnieniem marzeń każdego fana memów i dobrego smaku. Mowa o portrecie przodka. Tak, dobrze czytacie. To nie jest żart. Lipton wraz z Robertem Makłowiczem przekazali na rzecz Fundacji Jurka Owsiaka oryginalny element scenografii z reklamy herbaty, w której wystąpił krytyk kulinarny. Obraz ten, o imponujących wymiarach siedemdziesiąt na sto centymetrów, przedstawia wyobrażonego przodka pana Roberta. I tu zaczyna się prawdziwa magia. Postać na płótnie ubrana jest w strój inspirowany osiemnastowiecznymi mundurami, co już samo w sobie dodaje powagi. W dłoni dystyngowanie trzyma filiżankę herbaty, a na kolanach siedzi kot. To połączenie arystokratycznego splendoru z totalnym luzem i humorem to kwintesencja marki Makłowicz. To rekwizyt filmowy, który jest unikatowy, stylowy i co najważniejsze niesie ze sobą potężny ładunek pozytywnej energii. Co ciekawe, zwycięzca licytacji będzie mógł poczuć się niemal jak sam mistrz w swoim domu. Dlaczego? Bo jak zdradzono w opisie aukcji, identyczny obraz wisi u Roberta Makłowicza na ścianie. Wyobrażacie to sobie? Pijecie poranną kawę lub herbatę, jak na obrazie przystało, spoglądacie na ścianę, a tam przodek Makłowicza puszcza do was oczko.
To jest ten poziom abstrakcji i luksusu, na jaki zasługują najwierniejsi fani. Egzemplarz wystawiony na licytację jest oczywiście wydrukiem na płótnie, bez ramy, co daje pole do popisu nowemu właścicielowi w kwestii oprawy, ale co najważniejsze, został własnoręcznie podpisany przez Roberta Makłowicza. Ten autograf zmienia wszystko i nadaje przedmiotowi wartość kolekcjonerską, która z biegiem lat będzie tylko rosnąć. Reakcja internetu była natychmiastowa. Zdjęcie obrazu w kilka godzin obiegło sieć, zdobywając setki tysięcy lajków. Fani są zachwyceni dystansem, jaki Makłowicz ma do siebie. W świecie nadmuchanego ego, on potrafi wystawić na aukcję żartobliwy portret fikcyjnego pradziadka i zrobić z tego wydarzenie sezonu. Chcę to mieć nad kominkiem. To jest lepsze niż Mona Lisa. Makłowicz prezydentem. To tylko wierzchołek góry lodowej komentarzy, które zalewają media społecznościowe. Ludzie kochają go za to, że jest normalny w swojej nienormalności, że potrafi bawić się konwencją i wykorzystywać swoją popularność w szczytnym celu, nie tracąc przy tym ani grama autentyczności. Ale to nie koniec atrakcji dla fanów celebryty od kulinariów. Jeśli sam obraz to dla kogoś za mało, lokalne sztaby WOŚP przygotowały coś jeszcze bardziej ekskluzywnego. W jednym z miast można wylicytować kolację z Robertem Makłowiczem. To już nie jest tylko posiadanie gadżetu, to szansa na spotkanie z legendą twarzą w twarz, posłuchanie jego anegdot o Dalmacji czy Austro-Węgrzech na żywo i wspólne biesiadowanie. Dla wielu smakoszy i fanów jego twórczości to doświadczenie bezcenne, warte każdych pieniędzy. Tegoroczny finał WOŚP zapowiada się pasjonująco, ale jedno jest pewne, Robert Makłowicz już wygrał internet. Jego portret przodka to dowód na to, że pomaganie może być nie tylko szlachetne, ale też radosne, zabawne i pełne stylu. Czy uda się pobić rekordy cenowe Igi czy Lewego? Patrząc na kult, jakim otoczony jest pan Robert, wcale bym się nie zdziwił, gdyby ten przodek z kotem osiągnął cenę godną prawdziwego dzieła sztuki. Licytujcie, bo taka okazja może się już nie powtórzyć, a mieć cząstkę świata Makłowicza u siebie w salonie to prestiż, o jakim marzy połowa Polski. Dziękuję za przeczytanie. Jeśli podobał Ci się artykuł, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi plotkami. Twoje wsparcie jest dla mnie bezcenne.